Na tym etapie przy pracy domowej niezbędny będzie jakiś taboret, stabilne krzesło albo jakaś skrzynia do wykonania ćwiczeń. Pierwsze zadanie, które sobie zrobimy, to dość prosta i bezpieczna mobilizacja stawu kolanowego do zgięcia. Układam swoją nogę na operowaną na skrzyni. Jeśli mam obawy, oczywiście najpierw wykonuję to od nogi, to ćwiczenie od nogi nieoperowanej. Jeśli czuję się dobrze, pewnie startujemy od nogi operowanej i wykonuję maksymalne zgięcie stawu kolanowego. Oczywiście nie sugerujcie się tym, jak ja to wykonuję, ile ja mam zakresu. Chodzi o to, żeby to ćwiczenie umożliwiało Wam wejście w większy zakres, mobilizowało staw kolanowy do większego zakresu, niż było to tydzień czy dwa tygodnie temu. Jeśli czuję się niepewnie, mogę się lekko asekurować na jakiś mebel i wchodzę w maksymalny możliwy zakres. Wracam do pozycji, w której czuję się komfortowo, tak aby to kolano i inne tkanki, tkanki dookoła odpoczęły i znowu wchodzę w maksymalny zakres i wracam. Tutaj, jak widzicie, intencją mojego ruchu jest wyprzedzenie kolanem stopy. Jest to w pełni ok, nie ma co na przyszłość się tego ruchu obawiać, chyba że mamy jakieś ścisłe przeciwwskazania do tego ruchu, natomiast na ogół ten ruch jest w pełni bezpieczny, jeśli nie będziemy przy nim odczuwać bólu. To jest pierwsza wersja. Możemy wykonać jeszcze drugą wersję, trochę cięższą, ale cięższą dla nogi, na której stoimy, czyli utrzymuję podudzie w pionie i zginam staw kolanowy. Tu się już raczej będę wspomagał jakąś asekuracją. Wchodzę w maksymalne możliwe zgięcie i wracam. Idę w ten sposób i wracam. Są pacjenci, u których ta druga wersja będzie umożliwiała wykonanie większego zgięcia. Jest to zależne od stanu ich rzepki, też tkanek, które są wokół stawu kolanowego, więc jeśli ta pierwsza daje Wam mały zakres ruchu, spróbujcie od razu drugiej. Kolejna rzecz to wykonanie przysiadu z obciążeniem. Mam przykładowy ciężarek sześć kilogramów. Oczywiście ciężar będzie zależny od tego, w jakim stanie jesteśmy i to, co już mówiłem wielokrotnie, każde ćwiczenie, szczególnie na tym etapie, dla Was powinno być pretekstem do pójścia w, o kawałeczek dalej, czyli ono musi być nieco cięższe niż to, co robiliśmy przedtem. Jeśli idzie Wam łatwo, to po prostu dołóżcie ciężar. O czym pamiętać w przysiadzie? O tym, żeby nogi obciążać równo, czyli chcę pięćdziesiąt procent prawa, pięćdziesiąt procent lewa i chcę, żeby stawy kolanowe zachowywały się podobnie, czyli nie chcę, aby to było coś takiego, Aby to było coś takiego. I to ma największe znaczenie. To, czy ja się troszeczkę zegnę w trakcie tego przysiadu. Czy ja będę robił to na prostych plecach i przez to wtedy wygeneruję większy zakres stawu kolanowego, to ma mniejsze znaczenie, bo my musimy i tak, i tak skupić się na tym, żeby zrobić przede wszystkim ten przysiad porówno, stawy kolanowe pracują sobie w, równy, w, w podobny sposób, a potem skupiam się na tym, żeby osiągnąć jak największy zakres zgięcia kolana. A czy ja będę miał troszeczkę plecy w jedną czy w drugą stronę, na tym etapie to nie ma znaczenia. I mówię to dlatego, że często pacjenci, którzy robią swój drugi przysiad w życiu, robią go miesiącami i wciąż są z niego niezadowoleni. Nie będziemy bić rekordu świata z tym przysiadem. On ma nam pomóc, aby nasze nogi były mocniejsze i umożliwiły nam się na przykład schylenie po coś w sposób bezbolesny i bezpieczny. Więc biorę ciężar, nogi stawiam równo i staram się ten ciężar położyć jak najniżej. Idę na dół i do góry w podobnym tempie. Mając ciężarek, mogę oczywiście wrócić do ćwiczenia, które było w poprzednim etapie i które, tak jak już wtedy wspomniałem, nam się szybko nie przeterminuje. Biorę ciężar i wykonuję to samo, ale już z obciążeniem, czyli może być ta sama wysokość, nawet nieduża, ale dokładam dosłownie kilka kilogramów i wtedy to ćwiczenie wchodzi mi na o wiele, wiele wyższy poziom. Do następnego ćwiczenia nie potrzebuję żadnego sprzętu. Staję na jednej nodze, utrzymuję ją na początku prostą w stawie kolanowym i pochylam tyle samo tułów do przodu, co drugą nogę do tyłu. I wracam sobie. Spokojne tempo, taki sam, takie samo tempo, czy pochylam się do przodu, czy wracam. I to ćwiczenie na początku również, ono może być wykonane dosłownie tak. I wracam. Tyle i już jest to wartością. Samo stanie na jednej nodze czasem może generować jakąś obawę, więc nie musimy dążyć do ustawienia w poziomie, ale do tego oczywiście dążymy do tego, ale jeśli zrobimy dosłownie kilka procent z tego zadania, to też jest ok. Jeśli zobaczymy się w lustrze i zobaczymy, że troszeczkę się bardziej zginamy niż unosimy drugą nogę, no i nie jesteśmy w stanie tego wyprostować, ok, tu się dramat nie wydarzy. Warto to ćwiczenie wykonać bardziej w ten sposób niż W ten sposób, ponieważ będzie to świetną pracą również dla kręgosłupa lędźwiowego, dla pośladków, ale jeśli jest to nieosiągalne na tym etapie, staramy się to korygować, ale okej, możemy to tak zrobić, jeśli ono na przykład w kręgosłupie lędźwiowym nie będzie powodować bólu, więc wykonuję to dobrze, również zrobić to na drugą stronę, ale w ramach takiego znowu krótkiego przypomnienia, porównania, ile jeszcze mi brakuje, ale głównie skupiamy się tutaj, główna praca jest wykonywana na tej kończynie operowanej. trzy cztery serie do zmęczenia i to zmęczenie może być szybko, to może być dosłownie kilka powtórzeń i to jest ok. Pamiętajmy tutaj o tym, że jeśli mamy możliwość, to robię to spoglądając na siebie w lustrze, wtedy o wiele łatwiej będzie mi kontrolować to zadanie. I ostatnie zadanie, wykonanie krzesełka, czyli opieram się o ścianę i schodzę sobie niżej. Schodzę sobie do takiego miejsca, w którym jest mi ciężko, ale mogę to utrzymać, czyli tu nawet nie ma dziewięćdziesięciu stopni, czuję, że zaraz polecę po kilku sekundach, idę trochę wyżej. Jest mi ciężko, ale jestem w stanie wytrzymać kilkanaście, kilkadziesiąt sekund i jedyne co czuję, to wyraźną pracę mięśni nóg, to to ćwiczenie jest w porządku. Wykonuję cztery takie serie do maksymalnego zmęczenia, zmęczenia, jeśli nie ma tutaj prowokacji bólu. To był ostatni film z serii Rehabilitacja po endoprotezie stawu kolanowego. Oczywiście ta rehabilitacja w normalnych warunkach trwa dalej, ale w normalnych warunkach również włączamy wiele specyficznych ćwiczeń. Są one oczywiście zależne od tego, czy naszym celem jest po prostu lepsze chodzenie, czy my chcemy wskoczyć na rower, czy może grać w tenisa, a może zrobić jeszcze jakieś inne, uprawiać jakieś inne aktywności. Wtedy ten trening jest nakierowany głównie na te funkcje, więc ciężko tutaj o pewien w miarę uniwersalny program. Oczywiście zachęcam Was do odwiedzenia innych moich filmów, obejrzenia innych moich filmów w tematyce stawu kolanowe, kolanowego. Jest tam mnóstwo ćwiczeń, które pomogą Wam wzmocnić Wasze nie tylko stawy kolanowe, ale tak naprawdę całe nogi, które będą przydatne na tych późniejszych tygodniach rehabilitacji. Dzięki za uwagę. Możecie podzielić się także swoją historią w komentarzach na temat rehabilitacji, na temat tego, jak ten zabieg przebiegał, jak się po nim czujecie. Zachęcam do pozostawienia się komentarza, lajka, subskrypcji, a ja zapraszam Was także na inne materiały z tematyki fizjoterapii na kanale Fizjoidea. Dzięki i do zobaczenia.